Ale to widzę wyraźnie, że to mój dzwoni. <laughs> Państwo pozwolą, odbiorę. Halo? Halo, halo? Halo? Cześć, Alinka! Cześć, kochanie! Ale miło mi, że dzwonisz. No nie do końca sama jestem. <laughs> A w Żyrardowie, takie piękne miejsce, resursa, tak? O ran, oczywiście, mamy dzisiaj rocznicę, jak miło mi, że pamiętałaś. Aha, co roku tego dnia szczepisz psy. Mhm. A wiesz, że mojego męża pies pogryzł? No, uczył go aportować i poplątały mu się komendy. Bierz go i do mnie. Alinka. <laughs> Żartujesz, w łóżku to się zachowuje jak nagrobek Kazimierza Wielkiego. Leży jak kamień, ręce se złoży jak do grobu i śpi. Tylko po kalesonach można poznać, że to nie król. Zresztą wiesz co, Alinka? Niech on mi się lepiej nie rusza, wiesz? <laughs> Straszny kloc, no ale straszny, no. No, wiesz co, wyobraź sobie, że cała rodzina taka sama, brat identyko. A to ci powiem, potem ci opowiem, no. Nie, oni, mówię ci, oni wszyscy powinni się spakować i wyjechać nad morze i tam wynająć jako żywy falochron. Rozbijaliby fale za pieniądze. No wyobraź sobie, był ostatnio mundial, poszedł z chłopakami grać w piłkę, wrócił, zgadnij, co miał złamane. Ta, nogę. <laughs> Palec i nos. Dostał akurat piłką, jak dłubał w nosie, no. Alinka, to jest kaleka, jakich mało, no. Aż dziw, że go do naszej reprezentacji nie biorą. Tam dopiero byłby wśród swoich, nie? <laughs> Nie, spokojnie mogę gadać, nie ma go. Nie ma, po teściową tu na dworzec w Żyrardowie poleciał, dzwoniła, że przyjeżdża, też kolejne nieszczęście. Oj, pamiętam, oczywiście, że pamiętam. No to był wspaniały chłopak, naprawdę, no był moim narzeczonym, więc jak mam go nie pamiętać? <laughs> Holender, tak, tak. No długo ze sobą chodziliśmy, tak. No wszyscy go już zdążyli poznać, tak. No ale jak przyszło co do czego, to ożenił się z moim kolegą. Mhm. Jak to trzeba sprawdzać, no. Oni o robotę też mnie nie pytaj, proszę. Raczej nie awansuję. Chociaż uwaga, Alinka, przeszłam z dyrektorem na ty. Mhm. Powiedziałam do niego, ty głupku. No, a wiesz, że Iza jest w ciąży? No. Siedzi teraz w domu, zastanawia się z kim. No ale wcześniej się nie zastanawiała, to teraz musi. <laughs> A, Krzysiek studia skończył. Tak. Na drugim roku, ale zawsze. Ty, a wiesz, że Tomek będzie miał sprawę w sądzie? Tak. Za jazdy po pijanemu jechał szybko. Alinka, ale jak miał nie jechać szybko, jak o 19:00 mszę odprawiał?
I tak, powiem ci, miał kupę szczęścia, bo wyobraź sobie, wpadł w poślizg, wleciał do stawu i całe szczęście ta poduszka powietrzna mu się otworzyła. Ale wiesz, jak on tą poduszkę zobaczył, to się przytulił i zasnął i taka to robota, no. <laughs> Dobra, jakieś głupoty ci opowiadam, lepiej powiedz, co u ciebie. Nowy facet? I dopiero teraz mi to mówisz kto? Konserwator. <laughs> A czego? Ogórków w przetwórni. Alinka, proszę cię, posłuchaj mnie jak przyjaciółki. Przestań. Posłuchaj mnie. Rzuć go natychmiast w pierony. Wszyscy faceci są identyczni. Łobuzy, no. Alinka, ja będę powoli kończyła. Nie, no to poza tym z tą teściową mi tu zaraz przylezie, no. Ale mówię ci, czułam, że zbliża się nieszczęście, bo całą noc psy wyły. Nie, no muszę parę rzeczy przygotować, tak, specjalnie na przyjazd teściowej. <laughs> Alinka, pogięło cię? Obiad? <laughs> Kochana, ja muszę natrzeć papier toaletowy pieprzem, pa! <laughs> Ale historia.